Ty, gościu.
O kurwa,
Fuck, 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 leć.
kurwa, jednak był, jednak był.
Zapauzuj, zapauzuj, zapauzuj.
Cześć, witajcie, z tej strony thevictors pięćset i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z horrorków. Tak, i jest dzisiaj ze mną Wutek jeden cztery cztery jeden cztery zero cztery ponownie.
Tak, jestem.
I zagramy sobie dzisiaj w grę pod tytułem e, Hide and Seek dwa.
Myślę. Hide. Dwa.
Tu. Tu, tu. I dawaj, zaczynaj.
Dobra.
Nowa gra.
Eee, tak.
Może teraz...
Ale pięknie. O Jezus.
Muzyczka taka była dziwna, czekaj, muszę ściszyć, bo, bo potem będzie jakaś dekalibracja głosów w tym. No zaczynaj.
Dobrze, zaczynam.
dwadzieścia klatek.
O Jezu. O. Kurde, jak głośno, jak nie jest.
No nie, telefon nie. W ogóle zauważyli, że ta rączka ma pięć palców. Sześć, przepraszam.
Sześć. To ja ci to powiedziałem.
Sześć. No wiem, wiem. Ale może widzowie nie zauważyli.
Ty kłamczuszku.
dwa tysiące dziesiąty rok.
A jak laguje.
Ja pierdzielę, no.
dziesięć F P S-ów, Jezus.
Nie ogarniam tego. No przecież dzia- bez tego sześćdziesiąt klatek, dosłownie. Bez nagrywania i tego nie ogarniam.
E, tak, to... Tak się rozejrzymy. Kontrol... O kurde. E,
Mam tutaj coś takiego.
a to kompa widzieliśmy, no piękny jest. Jak to dziś... O jest.
O kurna.
Jezus.
O, teraz, teraz jest dwadzieścia siedem. No tak. O.
No tak.
Gdyby tak ciągle było.
Już nie zżera tyle prądu.
Gdyby tak ciągle było.
Kurde, tu coś było?
Pip się nie boję.
Co to za fire. O Jezus. Nie, ale... Dlaczego nie mogłeś choć raz ty nagrywać?
Może jeszcze gorszą jakość. Co?
E, czasami tak, dawaj, tłumacz nam. Tłumacz.
Czasami myślę, że to wszystko...
Sądzę. A
No dobra, nieważne. Zresztą ja tam nie będę tłumaczył, niech sobie widzowie przetłumaczą.
z czego?
Powiedzmy, że chodzi tutaj o to, że um, mówię tam, napisał on tam coś o, um, o, że to jest niby sen i że nie dzieje się tak, tak naprawdę to naprawdę, tak naprawdę.
A, to też widzieliśmy. Tak naprawdę, naprawdę.
<laughs> No to się nie dzieje.
Mhm.
O, już trzydzieści klatek jest, to jest dziwne.
Kurde, nie, ja się boję.
No idź tam, nie bój się. Nieważne.
Szczerze mówiąc.
Nie wiem, co to jest.
<laughs> Dobrze.
Jakaś marka amerykańska.
I patrz, mamy tancerza, więc będę chodził moonwalkiem. Patrz.
Czemu tak tyłem?
Bo moonwalkiem chodzę, bo to tancerz wrzucony.
E!
Co?
No nic, drzwi, drzwi się zamknęły.
Dynamit. Patrz, moonwalkiem chodzę. Fuck!
Co?
Fuck!
Co te...
Eee, eee.
P, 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 co te pudła? Pudła gonią!
O Jezus!
Pudła! <laughs> Jezus, się przestraszyłeś. O kurna! Pudła! Pudła gonią! Pudła! Skacz!
Kurde, jest.
Idzie szybciej.
Ja się boję. Proszę ratuj.
Pudła gonią. Ci, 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 ci.
Ratuj.
Coś słyszę. No idź, idź!
Kruki?
Nie kruki ci. Czekaj. Słuchajmy się. Ci. Ci.
Ja tam nie.
Ci, ci. Słyszę, coś gada. Czekaj. Nie wiem, o co, coś, jakiś gościu coś powiedział.
Eee, ja się boję.
<laughs> Nie, ja tego nie lubię momentu. <laughs> Nie.
Ty, ty spoilerujesz.
Kruki, czemu tu kruków nie ma? Kruków czemu tu nie ma? No dobra, drzwi, wchodzimy do jakiegoś pałacyku.
Tak. Kurde. Nie.
Najwyraźniej.
No.
O!
To kur...
Kamera mi się wyłączyła. Czy mi się tylko zdaje?
Baterii brak. Patrz.
No co jest? No dobra, w dupie mam kamerę.
Patrz, to karny.
Nie będzie kamera.
Karny. Ej, nieważne.
Czarny. Co ty gadasz?
Czarny.
Karny. <laughs> Karny.
Ej, karny, czarny.
Krzesło karne.
Karny, czarny.
Click on the... Co tam jest napisane? Pokaż.
Buton! Baton.
Button and sit in the chair.
Baton.
No, klikaj. To trzeba się przy... Ciąg ci. Ciąg ci.
Ciąg, ciąg, cio. Kurde.
Raz i drugi raz spróbuj. Dobra. <laughs> Jezu. Do góry weź zrób tak jak było.
Tak, a tu jak...
Zrób tak jak było, może nie zadziała. Spróbuj. No, oszukamy ich. No idź.
Ja się tu boję.
Ty... No siadaj. Popatrz mnie.
Nic.
Pip. Nie będziemy, kurczę, oszukiwać ludzi.
Co? Ale nie, ja się boję tego momentu.
Ale nie będziemy oszukiwać ludzi.
Yy, te, dawaj, tłumacz. <laughs> Ja sądzę, że to nie jest dobry pomysł i nieważne. Ej.
No czekaj, pokaż, gdzie się teraz znajdujemy. Nie siadaj teraz y, przy komputerze. Y, Nie jest realistyczne to. Jesteś w mojej kontroli.
Nie, possible.
Dobra, ruszaj pan.
Pan. Czy ten pan?
No dobra, weź nie, bo będzie później y, y, product placement, dawaj.
To jest dwadzieścia sekund.
I product placement, co ja gadam, dobra, idź.
Wypraszam to sobie dwadzieścia sekund.
Jezu, jakie lagi. Kupa jakaś, gówno na ziemi.
Sorry, popuściłem ze strachu.
No i tu nawet dwa. <laughs> Pustaki, dobra, idź.
Pół staki, staki pustaków.
Nie będziemy was okłamywać, że tutaj do tego momentu doszliśmy, bo musieliśmy oczywiście sprawdzić, co to jest za gra.
<laughs>
Nie oglądaliśmy jej, ale...
Czy dobra jest? Dobra, ale patrz cały czas.
Idź pan tam, no patrzę, no.
Kurde.
No patrz. No idź w lewo.
A, bo to w lewo. No patrz!
No, dawaj. No patrzę i... No idź, rusz się.
To ty za...
Było? A to nie było straszne. Gorzej będzie teraz, bo ja teraz nie wiem, co tam jest.
Te, do, dotąd właśnie doszliśmy, tylko to zobaczyliśmy. Potem już tym korytarzem Wiktor, The Victors pięćset stchórzył.
No.
Ha, hańba narodu.
No.
Ale ja w stresie słabo działam, więc...
Dobra, rusz się. Dobra.
Co jest? Przez chwilę mnie cofało w tył.
Idź. Tra... Nie, nie.
Ja zamykam w tej chwili o...
<laughs> Idź. O Jezu, naprawdę.
Jestem już?
Tak, nie ma nikt. Może ją się da wziąć.
Na komary. Patrz.
No, spróbuję ją wziąć.
Teraz mnie porazi prąd.
A się nie da jednak.
Mogę.
No, poradzicie ponownie. Dobra, idź. Szkoda, że...
Ej, ja się boję już.
No idź. O kurna. Czy, czy my, czy my nie wracamy?
Eee,
O, nowy jest ten.
o nie!
Need to get out from the mind of this cloud.
O nie! Escape, escape, escape.
Nie, escape, nie klikaj.
Ale, ale które to ten, żeby zasejwować, bo nie przecież...
No to za chwilę, Jezu, samo się zasejwuje, to nie gorącej wody być kąpane.
Nie zasejwuje się samo.
Potrzebujemy wyjścia z tego. Jesteśmy ponownie.
Tak.
Czyli to może będzie w odcinkach, ewentualnie na party podzielę, jak się będzie...
O, po, po, przez,
Jak się...
po tej przespanej nocy bez poduszek i pościeli.
Czytamy.
Ogień.
Książkę napisaną Read me, ja nie wiem, kto by takie coś zrobił.
O kur... Read me. E, Jeśli sądzisz... Nie.
Jeżeli wciąż y,
Nie rozumiesz.
nie możesz zrozumieć, y, dlaczego nie uciekasz,
Uciekasz. Dlaczego nie uciekasz? O nie. O nie.
a ja potrzebuję, nie wiem, coś...
O nie. I want to just play a game with you.
Nie rozumiem, ale nie umiem, nie umiem przetłumaczyć. Dobra, no nie, nie, chcę zagrać z nami.
Co?
Idź dalej, idź.
Ale ja się boję tej gry.
Jezu, idź, Boże, nic się jeszcze nie wydarzyło.
No, widzisz coś?
Ty... Co tam jest? Kill you?
Nie, do you, tak, nie.
No idź, otwórz.
<laughs> Jak wysoko skacze.
Ty stoisz.
Eee...
A my tu latamy. Dobra, idź.
Bagie?
Do you like...
Do you like my picture?
Co? O ja pier...
No kurde, klauna się przez...
A, bo to jest... To jest ten clown. Dobra.
Nie, nie gadaj, nie gadaj.
To jest...
Ja się boję klaunów.
Z gry, jak to się nazywała ta gra? Ym, z piły. Właśnie, piła.
Piły?
Tak, piła, tak.
To oglądasz piłę?
Tak. Nie, nie oglądałem tego grę. Dobra, idź. No, nie jest gra piła, idź, Jezu.
To jest gra piła?
Rusz się, bo wiesz ile... O kurwa.
Co? To jest...
Weź ile, wiesz ile mi to kurna zajmuje.
Gościu z nożem, patrz, patrz, patrz.
Wiesz ile to zajmuje.
Kur... Co? Co? A, spadek F P S-u. To...
Czy ile to zajmuje?
Jest... Ej, tak trochę filmowo chodzi. Jak na cutscenkach, zauważyłeś?
No dobrze, o Jezu, ale ty patrzysz głupie rzeczy.
No kurde!
Weź się lepiej rusz. Schody. Stairs. Stairs Game.
Stairs.
S C P.
Tak. Wyjście! To na pewno podpucha, więc pójdę tam.
No, ja wiem, że to jest podpucha. No sto procent. To jest przecież gościu, który jeszcze na dodatek pisze exit.
Ale to...
No naprawdę, no to naprawdę dobry żart. No, no nie, no naprawdę, no.
Dobrze, to zasejwujmy, jakby nam skraszowało, co?
No właśnie, w razie czego zasejwujmy. Ewentualnie na więcej odcinków się to podzieli.
No właśnie.
Albo, albo po prostu zrobimy z tego odcinek yy, straszny i potem jak wyjdzie na to, że wam się spodoba ta seria, to zrobimy wtedy z tego serię. Znaczy ten odcinek się wam spodoba, nie? No nieważne, mąci mi się, idź.
Dobra, to, to, to do ilu lajków dobijemy?
Nie wiem, idź. Pip.
A chyba, że tu.
O, chyba, że tak.
Yy, chyba, że tak.
No jednak. O nie. No dobra, idź. Nie bój się.
Outlast.
Ty, to nie było zdjęcie czasem z...
E, zamknęły się.
Co się stało? Otwórz, może jednak. Aha.
One się zamkną.
Ktoś tu ładnie walnął.
Nie, dobra, kończymy odcinek. Ile to trwało ogólnie?
Nie wiem ile to trwa, idź.
Kurde, nie liczysz?
Nie wiem, dwadzieścia minut już. Nie wiem, może nie. A może, nie wiem, piętnaście gdzieś.
No to na ile to podzielimy?
No idź. Nie wiem, czy ja to podzielę. Na początek idź. Chciałbym, bo to chyba wydaje się jednak, że to jest dłuższa gra.
Mm.
Także... Ta.
Kurde. Oto jest pytanie.
Co to jest za zdjęcie?
No właśnie, nie wiem. Taki, taki strasz, strasz,
No właśnie, troszkę mi się nie podoba. Dobra, idź pan.
straszna twarz dziewczynki, tak?
Nie, lepiej żeby nie. Bo wtedy komputer rozwalę normalnie. Ale coś mi się nie podoba. Czekaj, pokaż to zdjęcie tak z daleka.
O kurde.
To wygląda, jakby ta dziewczynka miała go zabić.
Podejdziemy? To zdjęcie?
No musimy. Podchodź.
O kurde, kurde, kurde.
Pip.
Ja się zbyt boję. Dawaj, ty za mnie, rusz się myszką.
No rusz się. Nie, rusz. Boże, kurna, nie bój się, tylko rusz. Ja pierdzielę. Co i do...
<laughs> Jezus.
A jednak.
Co to jest? Co to jest? Ty, ty gówniaku, ty.
Gówniane. Gówniane.
Ty gówniaku, że...
Manekiny.
Ty gówniaku, nie.
Chodź, spróbuj. Mogłeś otworzyć te drzwi od razu, wiesz.
Gówniak.
Hamek.
Ty, on się otworzy.
O kurna.
Gówniaki.
O, wy manekiny.
Wie, wiem, że macie urodziny.
Dużo was tu.
Macie urodziny, ale ja rekwiruje ten tort.
Tak, rekwirujemy. Wiesz.
Dobrze. Macie czasem klucz do spiżarni?
W torcie może jest.
Hamy. Wyhamuj się by.
Ci. Słyszałem. No dobra, nic, nic, dobrze idź. Pip. O, klucze, jednak mają.
O, klucz.
Widzisz, jak...
Yy, dziękuję, dziękujemy za wasze usługi, ale tort nadal zabieram.
Jacy... Jacy... Jacy mili.
Ile już mamy lat? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, trzynaście, czternaście lat, patrz.
Dobra, powiedzmy, że z pięćdziesiąt. No to tyle, ile my akurat, no.
No właśnie, patrz.
Akurat się złożyło, widzisz. Pomyśleli o nas.
A to, bo to tort dla nas, no właśnie.
Bo to dla nas, no wiesz, pomyśleli. Czemu przez okno ty chcesz iść?
Nie wiem gdzie. We are the champion, wy kupaki.
Czyli to są drzwi...
Słyszałem.
Klucze do exita to są?
Nie, muszę pie...
To nie będzie i exit i tak, według mnie. O ja pier...
Muszę...
To oni tutaj przyszli. O wy, debile, zamknij te drzwi. Nie chcę ich.
Ale ich nie mogłem zamknąć, tak?
Możesz zamknąć te drzwi.
Nie mogę zamknąć. O to właśnie chodziło.
Jak nie?
Gdybym zamknął, to by nie było takiego mindfucka.
Aha, no to dobrze.
Kupaki! Tak do was mówię.
Dobrze, może jednak...
Wy zagruchociałe, zardzewiałe. A mogę tu przejść, to, to się boję.
No to może jednak lepiej, wiesz. Może jednak idź.
E, dobra, to kończymy odcinek. <laughs> Nie.
No idź do tego ex, idź.
Ale nie mogę, bo tam było, że muszę pięć tych.
No to idź do tych po prostu drzwi.
To do tych muszę iść.
Tak, bo oni mówili o tych menach tutaj.
Kurde, ale ja się boję. Jakich menach?
O Jezu.
Kurde, ja nie chcę...
O, o. Tam się świeci coś.
Mogę.
Próbuj to.
A.
No to jest to.
Collect five bars of some man.
No to nie, no to musisz jednak pójść tam. Jednak musisz spróbować otworzyć.
Ale tam było, tam było po drugiej stronie jeszcze drugie. Ja poszedłem w prawo. Jest jeszcze jakaś droga na...
A, no to dobra, no to idź. Co to?
Drzwi się zamk... Nie. Może... A, to to. Dobra. Dobrze.
Czyli chyba trzeba wrócić.
Jak mi lagują.
No to akurat schody, nie, nie ten.
Będę miał was na oku, a tu za mną. Puh.
Dobra, idź.
A ty...
Ale żeś zamknął.
<laughs> Won, kupa.
Ja nie chcę patrzeć na te obrazy, bo mi się nie podoba.
No, ono patrz, jaki słodziak.
O Jezu, weź idź.
Ten po prawej.
Pip.
Słyszałem.
Słyszałeś? To ten gościu.
Tak, jakby drzwi.
Nie drzwi, tylko głos to był, słyszałem tutaj.
Ja słyszałem takie puf.
Nie, albo tak. No dawaj, no coś tam było, nie wiem. A, chyba find me on powiedział, tak, tak mi coś się zdaje.
Dobra, nie, kiedy możemy skończyć odcinek?
Możesz iść na razie.
No to, to wiem, że mogę. No po co ja nie... Dlaczego ja nie zamykałem tych drzwi?
Ale ten obraz.
Find me. Nie. Nie, dostaję...
Co find me?
Słyszałem drzwi. Ja słyszałem drzwi.
<laughs> Nie lubię takich.
Jestem tego pewien. I nie mam zamiaru się odwracać.
Kończymy?
Tak, proszę.
Nie, nie. Nie wyłączaj tego!
Save! Na wszelki wypadek, nie chcę tego stracić.
No w sumie możemy.
Proszę.
Ci, ci, ci. No idź do przodu. Idź do przodu, idź, idź.
Dobrze, dobrze.
Nie będziemy marnować minut. Bo ich nie mamy nieskończoność. No, są koledzy jego. No idź.
Tego nazwę Larry, tego Bobo, tego Gobo.
O Jezu, dobra, idź.
Nie, ja chcę się odwrócić. Ja muszę się odwrócić.
Nie, idź.
Ja zamknąłem te drzwi, potem słyszałem...
Ja nie słyszałem skrzypięcia, tylko słyszałem to, to co ty usłyszałeś, to to był ten głos.
Ale... Puf.
Find me.
Ale ja ten... Usłyszałem takie głuche...
Dobra, na razie spróbuj tu, może jednak nie idź tam, co? Bo jeszcze cię zabiję.
Ale chcę się zobaczyć. Zobaczyć.
Nagle bym... No to... Zobacz.
Ty, gościu.
O kurwa, jednak...
Fuck! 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 Fuck!
Kurwa, jednak był, jednak był.
Leć! Zapauzuj, zapauzuj, zapauzuj.
Nie, już nie ma, już nie ma. <laughs> Nie ma już, kurwa, nie ma. O, w dupę je...
Nie, no kończymy, kończymy, dawaj, ja już nie wytrzymam.
Nie. Kurwa, ale tak, słuchaj, tak stoimy i tak nagle... What the fuck?
Patrzę się na drzwi, drzwi, wyżej, gościu wisi.
Nie ma nic. Nie ma... Bym.
Nie, dobra, kończymy, proszę cię, proszę cię, proszę cię.
Nie. Kurna, idź! Nie!
Proszę cię, ja nie wytrzymam, ja już tu nie wyrobię.
Cicho, idź, siadaj i idź, bo się cały mi rozwali dźwięk. No jednak się...
Ty słyszałeś?
Nic nie słyszałem, ty wszystko słyszysz jakoś teraz.
Patrz, nekromancja.
No kur...
Zaawansowana, patrz. To coś, w czym byłem dobry, patrz.
No tak, nekromancja oczywiście.
Patrz. <laughs> Tak, patrz. A nie, jednak nie.
Mhm. Krew? A nie, to są strzałki. Oho.
Flip.
Down your... No nie, nie!
Nie! Nie!
Ja pier... Teraz nie, stój, nie, nie, nie patrz. Bo teraz będzie nas w książce.
Wiem.
Nie patrz w dół.
Ja nie zamierzam.
Nie patrz. <laughs> Flip now. To jest maj...
Ja nie zamierzam kliknąć.
To jest... Jak chcecie... Nie, ja, słuchajcie, wiecie co ja mam pomysł? Nie.
Dowiedziecie się w następnym odcinku, co to było.
Ja myślę, jeżeli chcecie, co tam będzie, to jednak dajcie tego lajka. My tutaj sobie zasejwujemy sobie na empty, o kurwa, zastępujemy sobie na empty tam kolejnym, zasejwujemy sobie i może w przyszłym odcinku sobie zobaczymy, co tam będzie, bo jak na razie to wiecie co, jak chcecie, to macie w opisie link i sobie je może ściągnijcie tą grę i spróbujcie ją przejść, bo ja...
Zasej... No dobra. Tak, zagrajcie. Tak.
A i właśnie, z tego co tam widzieliśmy, gra jest na multiplayer, także w dwie osoby lepiej pograć.
Ale nie wiemy, jak to osiągnąć.
No nie wiem, jak to osiągnąć, ale tam było coś.
Ale no właśnie, coś było. Ale to fa fajnie było.
I... I kończymy właśnie ten odcinek.
Ale to nie wiem.
Także trzymajcie się, no i do zobaczenia do kolejnego odcinka. Jeszcze pojawi się niedługo odcinek też z Wódkiem kolejny, bo dzisiaj jeszcze nakręcimy z innej gry, nie?
Tak, coś tam.
Ym, no i co? Także do zobaczenia do kolejnego odcinka, trzymajcie się, no i narka. No, no przy, pożegnaj się przecież.
E, a tak, cześć.
Lol.
E, nie, nie.
<laughs> Dobra. Cześć.